Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Gamingowy Xavi i dzisiaj zagramy Zadymę Challenge polegającą na pięciu grach, które oczywiście wszystkie musimy wygrać. Natomiast jeśli wygramy cztery, a jedno przegramy, to przechodzimy do tak zwanej dogrywki, w której gramy trzy gry i wszystkie musimy wygrać, żeby przejść do następnego, następnej części Zadyma Challenge. No to cóż, jak widzicie, jestem również pierwszy odcinek na moim koncie, więc dajcie łapkę w górę. I cóż, zaczynamy. Jak widzicie, też zbieram strasznie dużo poziomów, bo będę je na końcu otwierał z karnetu. Tutaj y, Megabox niestety został utworzony przez takie pewne komplikacje, ale no cóż, przechodzimy już do pierwszej giereczki. Mm, no tutaj mój partner w tej grze mm, strasznie się wyciszył, może by coś powiedział albo dodał. Jak widzicie, na próżno. <laughs> Partnerze! Hello! Łuki! Jakby co jest ze mną dzisiaj gaming? Jest dzisiaj ze mną gamingowy Łuki. No cóż.
Siemaneczko! Tutaj jestem. Myślałam, że mnie zapomniałeś już, nie?
No przecież powiedziałem, partnerze, odezwij się!
No ja się tak zaśmiałem, bo...
Jak?
Nie. O, o Jezus Maria! A widzowie, możecie mnie kojarzyć z kanału I am Luki. Właśnie tam nagrywam, mam nową nazwę i mam nowy awatar. Nagrywam tam Fortnite'a, więc wpadajcie! I na G I G Ł też wpadajcie. No raczej mamy...
Podaj mi, podaj mi! No podaj mi!
No ma, ale ty jesteś zaśnieżony praktycznie, nie, nie. O Boże.
Kurde! Bo celowałem ultem, chciałem taki dziwaczny sposób. Nie! Jak?
O, kruczek!
Napiszcie, która według was jest najlepsza postać w Brawlu. O, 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 zabity!
Eee, Rico, dla mnie, nie, dla mnie to jest Shelly.
Dla mnie to jest Kruk.
Dla mnie to jest Shelly. Nie, dla mnie też jest kruk. Ja mam wymaksowanego...
Nie no, no Kruk podaj, co za Janusz.
O! Ty to widziałeś?
Jak on to zmieścił?
<laughs> Nie rozumiem tego, nie? To jest grane w ogóle. Ej, ty, bo się ślizgam na lodowisku, no, tylko nie. Xavier, czemu ty się kryjesz tam?
Bo myślałem, że mi podacie, kurde, bo Kruk mógł podać normalnie. Bo widzieliście to, przecież Kruk miał dobre pięć sekund na y, ocenienie sytuacji i y, pomoc, a tu proszę.
Ja lecę, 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 bo chcę, życie mi złe. O Jezu, nie wierzę!
Niesamowita gra i mamy zwycięstwo! Pierwsza...
A widzowie, nie zapomniemy tej rzeczy powiedzieć, co każdą grę zmieniamy postać, więc teraz bierzemy, ja biorę Gale'a chyba, a Xavi wziął chyba Kiełka. Tak się tak wyszło.
Tak, tak, tak.
Ładnie, więc już lecimy właśnie z drugą gierką, więc let's go!
Let's go, everybody! <laughs> Ale...
Three, two, one, go!
W ogóle Kruk miał, w tamten Kruk miał udział we wszystkich trzech bramkach.
Boże.
Pierwsza, piękny strzał i gol. Druga, błąd, bo mi się wydaje, że mógł podać, prawda?
No, mów pod... Taki samolub jak Messi troszeczkę.
Czekaj, ja mu... Y, no. On... Dawaj, odepchnij ich. Podaj mi.
O nie!
Podaj mi.
O, jak podałem ładnie! Ej, ale ty... Czekaj. Bo tutaj jest Andrzej tutaj.
No, no bez jaj, że Andrzejem się będziesz interesował.
No tak. Właśnie się ne... Ej, bo ten pingwin mnie goni, ten ptak mnie goni.
Pingwin, pingwin, I'm penguin. Ej, jakby...
I am Lucky.
Ej, jeśli będziemy, y, jeśli będzie krytyczna sytuacja i oni będą cały czas atakować, to ja wiem, co robić. Grać na czas wrogu. Eee, zabiłem, jest, uratowałem życie.
Proszę państwa, jeszcze...
Ogólnie, żeby przejść dalej, możemy mieć też, y, y, jeśli będziemy mieć trzy zwycięstwa i dwa remisy, no to cóż, y, wtedy przechodzimy, bo musimy mieć więcej zwycięstw niż remisów i to jest, to jest, to jest <laughs> jeden zero.
Gram. Go! Ej, jak ten był wystrzelił, to wstałem chyba w powietrze, nie? Do nieba.
No, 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 on tak w powietrze.
Ej, no bez kitu, do nieba doszło.
No.
Ja do kosmosu już nie wiem właściwie. Chyba że do słońca doszło, nie? Ej, dobra, ja odpikam do siebie tą pętlę.
Nie, kurczę.
Ej, co jest grane? Czemu ten bu jest sam?
Nie mogłem, nie mogłem go trafić, a w ogóle... <laughs>
<laughs>
Ej, w ogóle patrz, nie umiem się kręcić przez chwilę.
No to się nie mogę.
Nie, przypadkiem mu pomogłem. To, o, wywal, wywal.
O! O M! Nie. Wywal to. Brok, wywal.
Powinien to ultem. Powinien ultem. Nie, coś ty zrobił. Ale no dobra.
Ja tak robił piłkę, żeby to było Jezus! Jezus!
<laughs> Mamy zwycięstwo!
Ta gra się tam...
Widzowie! To już jest sto procent. Czekajcie, musi mi się udać zabić tą Rozę.
O, siedemset H P.
<laughs> I mamy drugą giereczkę, widzowie, wygraną.
Dobra, widzowie.
Niesamowite.
Tak, i ja mam dziesięć tysięcy sześćset trzydzieści pięć pucharków.
Wow! Ogólnie, y, jaką byś teraz chciał wziąć Łuki postać? Może byś wziął Rico, bo ja biorę Bibi.
Czekaj, czekaj, gdzie jest ta Bibi? Ej, Ems ostatnio wziąłeś, to może weź Ems. Na pewno? Zastanów się jeszcze.
Hmm. Czekaj, muszę się zastanowić. Dobra, to M biorę.
Jesteś! Prawie bym kupił podwajacze żetonów, nie wiem jakim cudem.
Nie! Bo Xavi kiedyś kupił chyba rozbójnika Shelly przez przypadek.
Ale to nie to. Kiedyś kupiłem coś przez przypadek, przez co zniszczyło mi się życie.
Ile ty masz gemów? sto dziewięć?
sto trzy. Ale wiadomo, ja nic nie otwieram z karnetu, no więc jak otworzę, to będę miał sto dziewięćdziesiąt trzy. sto dziewięćdziesiąt trzy.
Ej, mi tutaj pisze, że... A dobra, nie będę mówił, na czym my to nagrywamy. O nie! Ej, a...
Dobra, dobra, pięknie! Ej, prawie wszystkich skosiła! Ej, nie! Gdyby stali obok siebie, to mógłby być yy, nawet bramka dla nas.
Tak, tak.
Czekaj.
Ej, dobra, ale ten Karl chyba nie umie grać. No.
Nie! Dawaj, Zulta! Pięknie.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Nani teraz.
O, dziękuję!
No i...
Ej, chodź, ja pokażę coś widzom. Widzowie, widzowie, patrzcie. O!
No...
Co się dzieje? Niesamowite! Nie można strzelać samobój. <laughs>
No ciekawe, czy ktoś...
Ale szkoda, bo... Bo to było fajne.
Ej, ona jest szybka nawet, ta Bibi. Ej, dobra, leczy mi się życie.
No, ona jest, kurde, ona ma tą pałkę, no to się nie, ona jest, kurde, baseball.
Jest! Jest! M- mamy, mamy bramkę. Jest jeden zero, widzowie, to się, to się nie dzieje naprawdę.
O Jezu. Widzowie, przecież nam to idzie lepiej niż na kanale G X G W.
No naprawdę, niesamowite.
Przecież nam się, na, na kanale G X G W musieliśmy pięćdziesiąt prób robić. Nadal nam się to nie udało.
No, no, no. No, y, będziemy... Y, czekajcie, po tej grze będziemy robić cięcie.
O, dobry.
Y, tak jak zwykle. Nie, nie, dawaj, lecisz, Penny, strzel. No co to miało być?
Ej, co to jest za gadżet?
Co to miało być? Ej, dobra, ja będę robił cięcie zaraz. Poczekajcie, aż będziemy mieć sytuację. Już, już, yy, no musiałem zrobić, musiałem zrobić krótkie <laughs> cięcie i patrzcie, jaka jest sytuacja.
O nie!
Ale pro... Jakie? Eee, ale, ale jaja.
Dobrze. Dobra, przepraszam.
Aż się...
Co to za emotkę?
Proszę?
Emotka? Ja jej nie dostałem.
Jest! Wygraliśmy, widzowie, trzecią grę! Zwyciężyliśmy! Zwyciężyliśmy! No cóż, no to...
Jej!
Widzie, była taka krótka przerwa podczas gier, ale to nic. I teraz przechodzimy do już następnej gierki, więc widzimy się po cięciu.
No jak widzicie, my już jesteśmy w czwartej giereczce. I cóż, miejmy nadzieję, że pójdzie ona tak samo dobrze jak wcześniejsze.
Tak. No, to nam idzie znakomicie. I widzowie, yy...
Dawaj, bierz tego Gale'a, okej?
no nie wierzę, on jest dla mnie zły. Ja nie lubię takich osób, gdy na mnie nie.
Nie zniszczyłeś go?
O dobra, wykopałem piłkę przynajmniej. I faktycznie ty masz rozbójniczkę. Nie, proszę, nie, nie.
Ej, dobra, wykopałem. Ej, tutaj remis, tutaj remis będzie bardzo dobry, więc w następnej gierce też możemy się starać o remis. Jeśli byśmy zremisowali.
Bum! Jest! Nie, to jest Mortis! Tara!
Jest!
Jest! Podaj mi to, podaj, ja mam ulta.
Ej, dobra, zniszcz tam ten murek. Zniszcz mur. Dawaj teraz. Teraz ja ci podaję.
<laughs> No, to było niezłe.
Co za akcja!
Nie, no widzowie, to jest, to jest piękne to, co tutaj się dzieje. Ja, ja się zaraz popłaczę.
No, historia dzieje się na naszych oczach.
Widzowie, to jest Kamil Stoch. Ej, nie no, Xavier jeszcze tam idzie se Xavier. Nie no, widzowie, musi być łapka zostawiona, jak nie.
Nie, nie, nie! Gdyby się dało samobóje strzelać, to, by, to byśmy już wygrali. Ale...
Nie no, nie, nie, nie. Dobra, odrodziłeś się tam?
Okej. O, o nie, ja już mam jeden gadżet tylko.
Znakomicie. O nie, nie.
Ej, wywal!
Jest, dobra.
Wywal! No dobrze, dobrze, wywal, wywal teraz.
Tak. Nie zdążyłem. Co ta Jessie robi?
To, to są jaja, bo my gramy...
No to są jaja.
My tutaj gramy mega dobrze.
A ona psuje nam gierki.
No, dawaj, leć po piłkę szybko, szybko.
Proszę, nie.
Szybko, dawaj. Jest! Dawaj, niszcz. Przegraliśmy. Przegraliśmy. No dobra, no to będziemy mieć pewnie dogrywkę. Ale nie no, dogrywka już będzie tak w następnym odcinku, bo pewnie się nie wyrobimy. No to cóż, zobaczymy jeszcze. Mamy jedną gierkę, no to dawać, gramy.
Tak.
Dawaj, Shelly.
<laughs>
W następnym odcinku będziemy grali dogryweczkę i miejmy nadzieję, że wygramy trzy gry.
Ale to jedna gra przegrana, mi się wydaje, że jest nawet, nawet dobrze.
Oczywiście.
Zostawcie łapkę.
No, ale musimy na razie wygrać to, więc na razie się nie cieszmy. O nie, wzięli Jackie. Ale nie, no to było zepsute ewidentnie przez jedną osobę. Daj mi, daj mi, podaj! No mówię ci, podaj!
<laughs> Jezu, przepraszam.
Jest, dobra, ale, ale się wystraszyliśmy, że już będziemy mieć...
A i widzowie, jak my to nagrywamy, to na moim kanale powinien być też odcineczek, bo jak my to nagrywamy, to razem nagrywamy, więc teraz nagrywamy odcinek Xaviera, później będzie na mój kanał, więc zostawcie łapeczkę!
No.
<laughs>
<laughs>
A no Xavier, ale to zepsułeś troszeczkę.
Nie, wciągnęli mnie, wciągnęli mnie przez to.
<laughs> Ta piłka jak ona leciała.
Ej, co? Ej, oni mnie wciągnęli przez to, przez to.
Co?
Ktoś, m- Jackie mnie wciągnęła.
Nie, ja widziałem.
No nie wierzę i patrzcie, zawsze mamy takie dogodne sytuacje i tutaj ktoś m- z nas musi zrobić błąd.
No w tym momencie...
Obaj.
Ej, ty zrobiłeś.
W sumie nie ja, bo to oni mnie wciągnęli, prawda? Tu nie miałem szans. Dawaj, lecisz. Proszę cię, traf.
O, dobra, będzie dogrywka. Znaczy dogrywka, wiecie, w zadymie. Na zadymie.
Co to było? Lecisz, lecisz i dawaj gola! Z ulta, z ulta strzał.
Jest! Jest!
Jest, widzowie! Dawać, dawać, może zagramy szybko dogrywkę, nie wiem. Nie wiem, albo na razie nie. Poczekajcie chwilę, po cięciu zdecydujemy. Okej, widzowie, zdecydowaliśmy, znaczy no to ja zdecydowałem, w następnym odcinku zagramy dogrywkę, a na razie ten challenge możemy y, uznać jako bardzo, bardzo udany. No to cóż, do zobaczenia, elo. Elo, Łuki?
Elo!
Elo!